Czy procedura AML ulega zmianie? Ulega ogromnej zmianie. Przez ogromną mam na myśli, trzeba uwzględnić rekomendacje wytyczne KNF-u, wytyczne GIF-u, no i rozporządzenie TFR, bo sama ustawa AML-owska również się zmienia. Zmienia się w takim względzie, że na przykład jeśli instytucja obowiązana obsługuje transfery z adresów niehostowanych lub na adresy niehostowane, to taki klient w związku z taką transakcją jest już na wysokim ryzyku i powinno się rozważyć zastosowanie wzmożonych środków bezpieczeństwa finansowego. No i to wszystko trzeba opisać w swojej procedurze AML. Poza tym przypominam, w ramach procedury AML powinieneś zdeterminować, kiedy masz stosunek gospodarczy, od jakich limitów kwotowych robisz badanie źródła pochodzenia środków i wiele, wiele innych. I te rzeczy muszą być opisane konkretnie, a nie ogólnikami, tak jak to prawnicy bardzo często piszą. Tak jak mówiłem, nasza procedura AML-owska, o której będzie osobny odcinek, ma około 200 stron, razem z załącznikami na szczęście. Jeśli chodzi o samą treść, jest tam gdzieś około 150 stron i jestem pewien, że jest dostosowana do tych nowych przepisów.